Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito, witam was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Z Dokkan Battle. Dzisiaj mam dla was takie szybkie informacje, a dokładniej ostatnio był mały update, aktualizacja Dokkan Battle tego globalnego, gdzie pobieraliśmy jakieś 5 pliczków bodajże, wiecie, o co chodzi na pewno. Aktualizacja była paseczek i 5 z 5. I tak naprawdę z tego co wiem w grze się nic nie zmieniło, ale dodali nowe pliki w grze, a dokładniej nowe misje na kolczyki, czyli na medale do Dokkan Awaken naszego LR Vegito. Dokładniej chodzi o tego Vegito, jak wiecie, za 30 kolczyków, czyli 30 medali, możemy go zdokanować do tutaj tej formy. Na razie jest to niemożliwe, bo mamy aktualnie do zebrania 21 kolczyków, ale właśnie w tych plikach, tych 5 pliczkach są informacje na temat kolejnych medali. Już Wam pokazuję. Tutaj mamy misję na stronie dbz.space, mamy misję za te Supreme Kai Triale i to są te nagrody. Zjedziemy troszeczkę niżej, macie te kolczyki, które już możemy aktualnie zdobyć. 21 kolczyków. Na Dokkana do tej formy potrzeba 30, więc na razie tego zrobić nie możemy. Ale jak zjedziemy troszeczkę niżej, to mamy już nowe misje, a dokładniej na razie mam fioletowe. O, proszę bardzo, następne misje z kolczykami. Wchodzimy w kolczyk, dokładnie 17 stycznia będą nam dostępne te misje tam dla Amerykańców. My doliczamy plus 9 godzin, także u nas jakoś 18 stycznia rano będą dostępne te misje. Tak jak wspomniałem, możemy aktualnie zrobić 21 kolczyków, na Dokkana potrzebujemy 30. I tutaj jest ciekawa sprawa, bo na razie w żaden inny sposób nie są używane te kolczyki, ale skoro możemy zdobyć 21 kolczyków i teraz te misje od 18 stycznia, które będą, to jest aż 31 kolczyków i to już jest ciekawa sprawa. Policzmy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 i na dole 31 medal kolczyk. Także będzie można zdobyć standardowe te, które już możemy, 21 kolczyków plus 31, czyli wydamy 30 na zdokanowanie tego LR Vegito do tej formy, czyli pierwszy dokan, no i kolczyki nam zostaną. I teraz jest pytanie, czy forma do kolejny dokan, czyli forma ta, podejrzewam, LR, którą nam zapowiedzą pewnie za jakiś czas, czy będzie potrzebowała 77 tych kolczyków, czy będzie potrzebowała 777 tych kolczyków i powiedzmy będą się babrać z tymi misjami przez kolejne pół roku tam, powiedzmy co 2-3 tygodnie będą nam dawać kolejne misje, czy na przykład będzie to 77 kolczyków, czyli tam dostaniemy to powiedzmy w przeciągu tam, nie wiem, półtora, dwóch miesięcy od kiedy to wszystko zapowiedzą I jeszcze jakieś dodatkowe medale będą potrzebne. To by było bardziej prawdopodobne według mnie, że na przykład 77 kolczyków będzie następna fala tych misji za jakiś czas. I na przykład, nie wiem, 77 albo jeszcze jakaś większa liczba innych medali związanych właśnie z Super Vegito. Ogólnie z Vegito, także jestem ciekawy, jak to zrobią. W każdym razie będzie dostępnych kolejnych 31 medali, tak jak pokazywałem. U nas będzie to 18 stycznia, także no ciekawie się zapowiada. Wiemy, że dalej będą chyba potrzebne te medale, bo na próżno większej ilości by nie robili. Także mam nadzieję, że Wam się szybkie informacje podobały. Zostawcie lajka, komentarz, co o tym sądzicie, ile będzie potrzebnych medali albo co będzie potrzebne, żeby zrobić tego LR Vegito, czyli kolejną formę, jak to kiedyś tam zapowiedzą nam, bo sam nie wiem i jestem ciekawy, jak to zrobią. Także trzymajcie się i na razie, cześć.